Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego, te niech będą z nami teraz, kiedy będziemy rozważali Boże Słowo, ale także każdego kolejnego dnia naszego życia. Wsłuchajmy się w słowa Ewangelii, które są podstawą dzisiejszego rozważania, a czytam je z dziewiętnastego rozdziału Ewangelii Łukasza. A kiedy zbliżał się już do podnóża Góry Oliwnej, całe gromady uczniów zaczęły donośnym głosem z radością wielbić Boga za wszystkie Jego cuda, jakie widzieli, wołając: Błogosławiony Król, który przychodzi w imię Pana. Pokój w niebie i chwała na wysokościach. Wtedy niektórzy z faryzeuszy z tłumu odezwali się do Niego: Nauczycielu, upomnij swoich uczniów. Odpowiedział im: Mówię wam, jeżeli oni zamilkną, kamienie wołać będą. A Ciebie, dobry Boże, prosimy, abyś pobłogosławił to słowo w naszych sercach, byśmy posileni nim mogli dzisiaj iść i żyć. Amen. Zacznę dzisiaj, drodzy, jeśli pozwolicie, trochę nietypowo, ponieważ od pytania. Jakie były, spróbujcie sobie przypomnieć, jakie były wasze pierwsze myśli dzisiaj po przebudzeniu? O czym myśleliście, z jakim nastawieniem wstaliście z łóżka? Może jeszcze też zapytać, którą nogą wstaliście, bo to też podobno jest ważne. Domyślam się, że pewnie to zależy od wielu różnych czynników. Na pewno zależy to od tego, jak udało wam się wyspać tej nocy. Innym czynnikiem może być to, jaka pogoda was przywitała. Nas tutaj w kościele niezbyt taka niezbyt przyjemna ta pogoda, bo u nas pada, nie wiem jak u, u tych z was, którzy nas oglądacie przez internet. Ale na pewno pogoda też wpływa na to, z jakim nastawieniem wstajemy. Być może zależało to od tego, co macie albo co mieliście dzisiaj w waszych majówkowych planach do zrobienia. A może to zależy od tego także, czy coś wam dolega. Czy może macie przed sobą jakieś wyzwania? Maturzyści już za dwa dni będą zmagali się z egzaminami dojrzałości, więc podejrzewam, że to także mocno mogło wpływać na ich samopoczucie o poranku.
Pewnie zależy to też także od tego, z czym aktualnie każdy i każda z nas mierzy się w swoim życiu. Jest wiele różnych czynników, które wpływają na to, z jakim nastawieniem się budzimy każdego dnia. I może ktoś powie, że jestem raczej pesymistą, ale podejrzewam, że pewnie wielu z was swój dzień zaczęło od takiego krótkiego pomarudzenia sobie, od krótkiego, małego porzekania sobie na to, że może nie jest dzisiaj tak, jakbyśmy chcieli, żeby w majowy weekend było. Narzekanie. Narzekanie. Z jednej strony mówi się, że narzekanie obok piłki nożnej to nasz, jeden z naszych głównych sportów narodowych, ten, w którym każde mistrzostwo raczej mamy w kieszeni. Z drugiej jednak strony trudno zaprzeczyć, że nie ma powodów do narzekania, ponieważ już trudno zaprzeczyć temu, że już od ponad półtorej roku, półtora roku żyjemy w raczej niesprzyjających okolicznościach. Okolicznościach, które, dla, które wielu z nas raczej na pewno nie napawają nadzieją i optymizmem. Dlaczego o tym mówię? Dlaczego od tego zacząłem nasze dzisiejsze rozważanie? Ponieważ wydaje mi się, a przynajmniej ja tak to odczytuję, że nasz dzisiejszy tekst może dać nam wskazówkę, jak poradzić sobie z jednej strony z tą naszą wrodzoną, narodową skłonnością do narzekania, jak i z drugiej strony z tymi obiektywnymi, obiektywnie niesprzyjającymi okolicznościami, w których znajdujemy się w naszym życiu obecnie. Nasz fragment biblijny, jak pewnie zauważyliście, jest częścią historii, którą być może pamiętamy jeszcze z Niedzieli Palmowej sprzed kilku tygodni, tej niedzieli poprzedzającej święta Wielkiej Nocy. Niedzieli Palmowej, w czasie której czytamy historię, gdy Jezus wjeżdża na osiołku do Jerozolimy. Jest witany przez tłumy ludzi, którzy przynoszą liście palm i rozkładają szaty na jego drodze. Jezus wjeżdżał do Jerozolimy po to, aby dokonać dzieła zbawienia, aby umrzeć, a potem zmartwychwstać. Wyobrażając sobie tę scenę, możemy zobaczyć dwa tłumy ludzi. Jeden zebrany pod bramami miasta, tradycyjnie witający pielgrzymów przybywających na święto Paschy, który jednak tym razem jest nieco większy niż zwykle, bo wieść, że do Jerozolimy zbliża się rabbi cudowny, mówca i cudotwórca, na pewno zaciekawiła wielu ludzi, więc podejrzewam, że możemy sobie wyobrazić, że zebrał się tam ogromny tłum pod murami miasta.
Ale był także drugi tłum. Tłum, który szedł za Jezusem. Podążający za Jezusem, on bynajmniej nie składał się z przypadkowych gapiów albo nieznajomych pielgrzymów, ale był to tłum składający się z przyjaciół Jezusa, jego apostołów, uczniów i zwolenników. I to właśnie oni, przyjaciele, uczniowie, donośnym głosem, jak czytamy, z radością wielbią Boga za wszystkie Jego dzieła, jakie widzieli, wołając: błogosławiony Król, który przychodzi w imię Pana, pokój w niebie i chwała na wysokościach. W tej scenie, jak sobie wyobrażamy, oprócz tych dwóch tłumów obecni są również faryzeusze. Faryzeusze, którzy bojąc się, że hasła o nadchodzącym królu mogą zaniepokoić okupujących miasto Rzymian. I faryzeuszy, którzy chcą, aby Jezus, aby Jezus uciszył swoich uczniów. W rozmowie z nimi Jezus odpowiada, że ich uwielbienia nie da się, nie da się uciszyć. Właśnie, uwielbienie. Uwielbienia uczniów nie dało się uciszyć. Uwielbienie Boga za Jego dzieła jest tym, do czego zaprasza nas dzisiejszy tekst, ale także cała niedziela Kantate. Niezależnie od tego, jak zdefiniujemy to, czym jest uwielbienie, różni chrześcijanie mają na to różne poglądy, to jednak u podstaw czegoś, co nazywamy uwielbieniem Boga, leży po prostu zwykła wdzięczność. I dzisiaj, czytając ten tekst, stajemy przed pytaniem, czy tak jak apostołowie potrafimy okazać Bogu wdzięczność za wszystkie Jego dary, za to, co posiadamy, za to, co z Jego ręki codziennie otrzymujemy. Wdzięczność jest niezwykle ważnym elementem naszego życia i naszej wiary. Ale nie dlatego, że jest to coś, co Bóg od nas wymaga, albo że jest Mu to do czegoś potrzebne, niezbędne, że, gdy, że jeśli nie będziemy okazywali Mu wdzięczności, to On coś straci. Nie. Jezus już wypowiedział się na ten temat, wspominając coś o kamieniach. Wdzięczność. Wdzięczność jest ważna, ponieważ wpływa na nasze życie. Ona zmienia nas, naszą postawę. I o tym możemy przeczytać w wielu różnych badaniach naukowych, bada- współczesnych badaniach psychologicznych. Pozwólcie, że przytoczę jedno. Badanie przeprowadzone w dwa tysiące trzecim roku przez Roberta Emmonsa i Michaela McCullougha sprawdzało, w jaki sposób praktykowanie wdzięczności może wpływać na nasze życie.
Badani, badana grupa została podziel-, badani zostali podzieleni na trzy grupy, z których każda otrzymała inne zadanie. Pierwsza grupa codziennie wypisywała kilka sentencji dotyczących tego, za co są wdzięczni. Druga grupa wypisywała sentencje dotyczące tego, co ich drażniło, co im się nie podobało danego dnia. Natomiast trzecia wypisywało, wypisywała to, co ich dotknęło danego dnia. I to zarówno pozytywne, jak i negatywne doświadczenia, chwile rzeczy. Zgadnijcie, osoby z której z tych trzech grup po dziesięciu tygodniach eksperymentu były bardziej szczęśliwe, były bardziej optymistyczne, czuły się lepiej, znacznie częściej w porównaniu do pozostałych grup podejmowały aktywność fizyczną i rzadziej korzystały z usług lekarskich. Myślę, że odpowiedź jest oczywista. Ta pierwsza grupa. Inne badania psychologiczne dodają także, że zarówno odczuwanie wdzięczności, jak i okazywanie jej wyrażanie wzmacniają nas w sytuacjach, w procesie radzenia sobie z trudnościami, jakie spotykają nas na co dzień, ale także powodują wzrost naszego szczęścia. Wyrażanie naszej wdzięczności było takie jedno badanie, w którym poproszono uczestników o to, by napisali list do, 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 do jakiejś osoby, wobec której czują wdzięczność. Te osoby napisały taki list i myślały, że to już koniec. Ale wtedy eksperymentatorzy powiedzieli, dobrze, to teraz zadzwonimy do tych osób i przeczytamy im, przeczytacie im to, co właśnie napisaliście. Badanie było bardzo interesujące, ale to, co ono nam mówi, jest jeszcze bardziej interesujące. Mianowicie, że kiedy wyrażamy naszą wdzięczność wobec kogoś, to automatycznie zwiększa się poczucie naszego szczęścia. Czujemy się lepiej, czujemy się szczęśliwsi, bo, bo koncentrujemy się na dobru, które otrzymaliśmy, a nie tylko na tym, co nas otacza. Wierzę, że Pan Bóg bardzo dobrze o tym wie, o tych mechanizmach psychologicznych. W końcu sam je stworzył. Dlatego zachęca nas w wielu miejscach w Biblii, które dzisiaj słyszeliśmy, do uwielbiania, do wysławiania i do wychwalania, do wyrażania naszej wdzięczności.
Jakiś czas temu zostałem poproszony o przygotowanie modlitwy na rozpoczęcie comiesięcznej diecezjalnej konferencji duchownej. Jako duchowni spotykamy się co miesiąc, aktualnie na Zoomie. I zamiast tradycyjnego rozważania w takiej formie jak teraz chociażby, postanowiłem poprowadzić to rozważanie w nieco innej formie, w formie warsztatu. Poprosiłem duchownych o wypisanie na kartkach następujących rzeczy. Po pierwsze, poprosiłem ich o wypisanie dat z kalendarza istotnych wydarzeń w ich życiu, czyli tych dat, które są ważne dla nich, w których coś ważnego, istotnego wydarzyło się w ich życiu. Po pierwsze, wypisanie dat. Potem poprosiłem ich o wypisanie imion ważnych osób, osób, które w istotny sposób wpłynęły na ich życie, na to, kim są dzisiaj. I trzeci element, o który ich poprosiłem, to o wypisanie rzeczy, przedmiotów, wydarzeń, za które są wdzięczni Panu Bogu. Wiecie, to było bardzo ciekawe doświadczenie oglądać, jak oni się borykali przez piętnaście minut, próbując wypisać te rzeczy. Ale to było także ciekawe doświadczenie, kiedy sam po raz pierwszy je robiłem. Zauważyłem wtedy, że na początku bardzo trudno było mi wypisać cokolwiek poza kilkoma ogólnikami, za które mogę być wdzięczny. Dom, zdrowie, rodzina, praca. I potem przez kolejne minuty zastanawiałem się, ale za co ja jeszcze mogę być wdzięczny? Wiecie, ta, ta trudność może spotkać wielu z nas. Ta trudność z tego powiedzenia, za co jestem wdzięczny, może wynikać z tego, że mamy taką tendencję w sobie, tendencję do traktowania wielu pozytywnych rzeczy, dobrych rzeczy, jakie nas spotykają, jako czegoś naturalnego. Negatywne rzeczy potrafimy wymieniać i dostrzegać w każdym szczególe. Narzekamy na wiele różnych, nawet najdrobniejszych rzeczy. Natomiast pozytywne rzeczy, dobre rzeczy, które nas spotykają, często traktujemy jako coś oczywistego, postrzegamy jako coś, co musiało się wydarzyć, a więc nie zwracamy na nie takiej uwagi. A to bardzo często przecież nie jest prawdą. Wiele z dobra, które nas spotkało, wcale nie musiało się wydarzyć. Możemy sobie próbować wyobrażać, że mogło być zupełnie inaczej. Jakiś zabieg mógł potoczyć się inaczej. E, jakaś szkoła mogła nas nie przyjąć. Wiele rzeczy z tych dobrych rzeczy, które nas spotykają, Mogło potoczyć się inaczej. Więc warto je docenić, warto zauważyć to w kategoriach właśnie dobra. Drodzy, im dłużej wykonywałem to ćwiczenie, im dłużej myślałem nad tym zadaniem, to tym więcej powodów do wdzięczności znajdowałem. Przychodziły takie myśli, a jeszcze to, jeszcze ta osoba, jeszcze to wydarzenie mogę wpisać, bo mnie ukształtowało, bo jestem wdzięczny za nie. I tak po piętnastu minutach i po początkowym przestoju na czterech ogólnikach skończyłem na liście, która zawierała kilk, co najmniej kilkanaście pozycji. Jedne były poważne, inne były małe, błahe i przyziemne, ale były to powody, za które mogę być wdzięczny w moim życiu. I drodzy, chciałbym was dzisiaj, kiedy wrócicie do domu albo kiedy skończy się transmisja tego nabożeństwa, chciałbym wam postawić wyzwanie. Spróbujcie, no, pogoda nie zachęca do spaceru, więc można wygospodarować chociażby te, te piętnaście minut w tej niedzieli. Spróbujcie zrobić podobne ćwiczenie. Weźcie kartkę i na tej kartce spróbujcie wypisać wszystkie daty wydarzeń, które były dla was istotne w życiu. Wypiszcie imiona osób, które wpłynęły na to, kim jesteście, za które jesteście wdzięczni w swoim życiu. A także wypiszcie wszystkie rzeczy, za które, które dostrzegacie w swoim życiu, które was cieszą i za które czujecie wdzięczność. Zastanówcie się nad tym, za kogo, za co, za jakie wydarzenia możecie dziękować Panu Bogu. A potem podziękujcie. Dobrym pomysłem jest też zrobienie takiej listy razem z kimś i potem wymienienie się tymi powodami, podzielenie się tym, co w moim życiu jest powodem do wdzięczności. Ktoś kiedyś powiedział, może jest to zwykła mądrość internetowa, ale myślę, że coś w tym jest, że szczęście, a także wdzięczność należą do tych nielicznych rzeczy, które się mnożą, kiedy się je dzieli. A więc spróbujcie podzielić się swoimi radościami, swoją wdzięcznością z waszymi bliskimi. A zobaczycie, jak poprawi się wasz nastrój. Zobaczycie taką namacalną zmianę perspektywy spoglądania na życie. Chociażby na chwilę, chociażby przez kilka minut w tę niedzielę, ale naprawdę warto. Wdzięczność, do której namawia nas, do której zachęca nas Niedziela Kantate, pomaga właśnie zmienić nam perspektywę patrzenia na nasze życie. Pozwala nam przejść z myślenia w kategoriach, jak wiele wciąż mi jeszcze brakuje, jak wiele rzeczy jeszcze nie mam, do myślenia w kategoriach, jak wiele mimo wszystko już posiadam.
Szukanie powodów do wdzięczności, koncentrowanie się na szukaniu przyczyn, dla których możemy być wdzięczni, otwiera nas na doświadczanie radości z małych rzeczy, z drobnych rzeczy. Na początku może być trudno, tak jak mi było w tym ćwiczeniu, ale im dłużej będziemy szukać w naszym życiu, tym więcej takich małych powodów do wdzięczności będziemy znajdywać. Wdzięczność pomaga także spoglądać nam na życie, życie w szerszym kontekście. Kiedy poświęcamy czas, by zastanowić się, za co mogę być wdzięczny, wdzięczna, to spoglądam w moją przeszłość. Patrzę na moje życie jakby z lotu ptaka, na przeszłość i na teraźniejszość. I kiedy będziemy tak robić, wtedy łatwiej będzie nam dostrzec, dostrzec w naszym życiu Bożą opiekę i Boże prowadzenie. Będzie nam łatwiej zobaczyć, jak przez różne sytuacje, które gdy doświadczali, w których gdy doświadczaliśmy ich, nie czuliśmy Bożej obecności, ale z perspektywy będziemy mogli zobaczyć, jak Pan Bóg w jakiś cudowny sposób nas przez nie przeprowadził. Dał nam siłę, by przezwyciężyć to, co wydawało nam się nie do przezwyciężenia. Spoglądając na nasze życie z lotu ptaka, możemy zobaczyć, jak Bóg nam towarzyszył, towarzyszy i możemy nabrać pewności, że On będzie nadal nam towarzyszył w trudnych chwilach naszego życia, w tym także tej obecnej, w której wszyscy jesteśmy zanurzeni w pandemii. Wiem jednak, że w życiu różnie się układa i niekiedy naprawdę trudno jest być wdzięcznym za przeszłość. Czasem nawet za teraźniejszość trudno jest być wdzięcznym. Ale wierzę, że czasem samo dostrzeżenie tego faktu, że udało nam się przetrzymać wszystko to, co nas spotkało w przeszłości, że udało nam się przeżyć te trudności, które może piętrzyły się w naszym życiu lawinowo, że już samo dostrzeżenie tego faktu może być w nas początkiem wdzięczności, pierwszym krokiem w kierunku zmiany perspektywy patrzenia na życie. Drodzy, Albert Einstein podobno kiedyś powiedział takie zdanie. Nie wiem, nie sprawdzałem, znam tylko cytat. Są dwie drogi, mówi Einstein, aby przeżyć życie. Jedna to żyć tak, jakby nic nie było cudem. Druga to żyć tak, jakby cudem było wszystko.
Myślę, że podobne wezwanie kieruje do nas Pan Bóg w niedzielę kantatę. To do nas należy decyzja, w jaki sposób będziemy patrzyli na świat i na nasze życie. To od nas zależy, co jest cudem, a co nie jest cudem. Amen. Módlmy się. Panie Boże, dziękujemy Ci za Twoje słowo, które dzisiaj pobudza nas do refleksji nad tym, co w życiu mamy, kim jesteśmy, za co możemy być wdzięczni. Panie Boże, prosimy Ciebie, pomóż nam, pomóż nam znaleźć trochę czasu w naszym życiu na to, by spoglądać wstecz na to, co już za nami i szukać powodów, za które możemy być wdzięczni. Szukać powodów, rzeczy, osób, za które możemy być wdzięczni. Panie Boże, prosimy Ciebie, pomóż nam nastawić się na wdzięczność w naszym życiu. Niech ta wdzięczność za Twoje dary, za to, co od Ciebie otrzymywaliśmy, ale także co otrzymujemy i co wierzymy, że będziemy otrzymywać, aby mogła nas zmieniać, zmieniać naszą perspektywę patrzenia na życie, byśmy mogli być, byśmy mogli nabrać pewności, że nie jesteśmy w tym życiu sami, że Ty nam towarzyszyłeś, towarzyszysz i nadal będziesz towarzyszył w każdej chwili naszego życia, obdarowując nas różnego rodzaju Twoimi darami. Raz wielkimi, raz zauważalnymi na pierwszy rzut oka, a nieraz mniejszymi, drobnymi, co do których, aby zobaczyć, będziemy musieli się nieco wysilić. Prosimy Ciebie, pomóż nam być wdzięcznymi ludźmi i tą wdzięczność okazywać Tobie w naszych pieśniach, w naszych modlitwach, ale także w naszym życiu. Ale też wdzięcznością dzielić się z innymi ludźmi, okazywać wdzięczność sobie nawzajem. Prosimy Ciebie, wysłuchaj nas przez Jezusa Chrystusa w mocy Ducha Świętego. Amen.